Cześć, dzisiaj zagram sobie w Minecrafta. Minecrafta i na serwerze mc.kcraft.pl i na serwerze 1.7.10. To jest moja gildia. Jest tu nas trzech diaksowych, a byłoby nas czterech, nawet pięciu, nawet siedmiu. Ale mi się nie chce. Się boję, że nas okradną. A chodźmy w spiżarnię. Albo już. Dobra. Jesteśmy już. Jest spiżarnia. No. To mam takie, tu mam jedzenie, tu mam różne rzeczy.
Piotrek, powiększyłem. 100% już jest.
Tak? W gildii?
No, no.
Na 10. poziomie.
Tak.
Fajnie. Też mam taką gildię wielką.
Już się nie da powiększać.
Nie da?
Osiągnięto już maksymalny rozmiar terenu.
No to fajnie. Ja sobie to pokopię. O, jeszcze tutaj miałem. Tutaj mam niepotrzebne rzeczy, takie różne, to jest skrzynka. Takie rzeczy. Okej, to jest lawa. Jakby była nam potrzebna, ale raczej nie. O, tu mamy takie. Trochę diaksowych bloków, trochę takich. No. I chyba tepnę się do bazy, bo nie chcę tak iść, iść, iść. Okej. No i jeszcze pokażę. To jest moja zbroja cała zenchantowana. O, on też ma. Ty masz całą zenchantowaną?
Tak.
Całą? My się nie możemy bić.
Mhm. No bo wyłączyłem.
Bo co?
Bo wyłączyłem.
Okej. O, tu mamy jeszcze prysznic. Dobra, chodźmy do prysznica. Umyliśmy się. <clears throat> Ja idę gdzieś kopać. Wszystko najlepsze, ale kopanie jest najlepsze. Mamy już taką wielką gildię, że nam nikt nic nie weźmie. Mam 20 diaksów.
Daj mi dwa.
Po co?
Muszę sobie zrobić kilo.
Gdzie ty jest? Tepnę się do ciebie!
Jestem na dole.
A, to się tepnę, nie chcę mi się już iść. Okej. Okay. I dzisiaj jest meczyk. Polska, Finlandia. Dobra, masz te. Masz. No, tu możemy.
Gdzie stoi?
Zenchantuj sobie jeszcze ten kill off. Jak będziesz mieć. Jest mecz Polska-Finlandia.
Kurde, masz drewno?
No to ze skrzynki jakieś.
O nie, mam.
Ze skrzynki sobie. I jest mecz Polska-Finlandia. O 17, gdzieś tak. Gdzieś tak 17:30. O, tak jakoś. No. Jeszcze dzisiaj <clears throat> dużo fajnych filmów. Jest. Czekaj, na Polsacie będą dzisiaj fajne filmy. Fajnie ten Błaszczykowski zagrał w meczu Polska-Serbia. Fajnie, mi się podobała jego gra. Takie ładne strzały miał. Wypływam na ląd.
Okej.
Wypływam na ląd. Kamieniste żuki.
Nie, to ja tu nie.
Ja się
Nie.
to chyba też jest nasza gilda.
Ja się do ciebie tepam.
Jeszcze na polu.
Ja się tepam do ciebie.
Dobra. Chodź za mną.
Raz, dwa, trzy. Bum, jestem, no.
Chodź za mną. Jest taka.
A ci mogę bić? Nie, nie mogę.
Chodź za mną. Ja nie mogę.
Przynieść jeszcze kamienniczku trochę?
Okej. Okay. Ciekawe, co to jest. Bęk. Ej, ciekawe, co ja mam w takiej skrzynce.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, chyba sobie dam tutaj. Ja prawie nic nie mam. Ale wiem, co sobie zrobię. Coś fajnego. Wiesz, ja tam.
Mam bugi.
Ej, biorę pełrę kresu, rzucam se. O nie, nie. Zenchantowany.
A ja miałem bugi i to fajne.
Powietrze. Leci perła kresu. Czym się zacina? Rzuciłem sobie perłą kresu.
Ale daleko. Czekaj. Okej. Mi się nie przyda. Ej, mam, ja też mam bugi chyba. Gdzie jestem? Tam gdzieś. Wow.
Jest, twierdzy.
Rzucę sobie perłą kresu. Nie mam co robić, to rzucam perłami kresu. Chyba idę na spawna. Rzucam w powietrze. Jak leci. Fajne są perły kresu. No nie.
Piotrek, ja idę z tego serwa. Chodź na inny.
Idziesz na inny... Nie, ja na razie na tym gram. Nie mówcie. Jest portal? Ja mi się wydawało, że to jest portal. Tak świeci. Dobra, wchodźmy na bazę. A fajnie się rzuca perłą kresu. No. To tyle z mojej gildii. Jeszcze będę ulepszał. Będą następne odcinki. Może jeszcze się z jakimiś gościami poklepiemy. Też. Co nie Kamil, napadniemy na jakichś gości.
No, na innym serwie albo też na tym.
No. A na serwie banana. Na tym, co pierwszy odcinek miałem. To ten. To słabo mi poszedł, co nie?
Co?
To tamta chałupa została okradziona. Dlatego słabo. Chodzę sobie, idę, co nie? O tam, nie ma baz, nie ma płytek, niczego, nie ma drewna. A, nie wiem, czy się jeszcze pojawią tam odcinki. Ale może.
Wziąłem koksa?
Jeszcze może dzisiaj się pojawią Star Warsy. Tak się to nazywało?
Ale który?
No, te na tym serwerze. Czekaj.
Nie wiem, ja się tu klepię.
Skywarsy, no Skywarsy to się coś tam porobimy na Skywarsach. To cześć. Fajnie, spodobał się odcinek. Zostawcie łapkę w górę i suba, jak chcecie więcej odcinków z Minecrafta. Cześć!
No jeszcze tutaj sobie pójdę. Dobra, cześć.